Pewnie chcielibyście usłyszeć kilka prostych i skutecznych porad w Call of Dragons. Dobrze trafiliście. Zapraszam. Na samym wstępie kody promocyjne i nie, nie chodzi tutaj o żadną promocję ani żadne gry inne. Chodzi tutaj o kody promocyjne bezpośrednio w Call of Dragons, które możecie dostawać i je generować sobie, żeby dostać jakieś nagrody. Chodzi mi oczywiście tutaj o ustawienia, wasza zakładka, inne i tutaj mamy odbierz prezenty. Tutaj wpisujecie kody, a stronkę do takich kodów podam wam oczywiście w opisie. Tutaj powinna gdzieś też na dole oczywiście wyskoczyć. Dodawanie skilli do bohaterów i nie, nie chodzi mi tutaj o bohaterów fioletowych, bo jak wiadomo, o bohaterów fioletowych, no to tutaj rozwijamy jak leci bezpośrednio, czyli wszystkie skillki dajecie maksymalny poziom, kogo sobie tutaj wybierzecie. Chodzi mi bardziej tutaj o bohaterów złotych, których będziecie sobie tutaj wybierali. Czyli jeśli na przykład macie tutaj, dajmy na to taką lilię, postarajcie się tą lilię oczywiście tutaj ulepszać, ale nie wbijać jej na wyższe gwiazdki. Czemu? Jeśli wbijecie ją na wyższą gwiazdkę, no to chodzi też o to, że ona będzie rozwijała cały czas te swoje umiejętności. Jak będzie rozwijała swoje umiejętności, no to wiadomo, że już następne tokeny, które będziecie chcieli dodać do Lilii, no to będą się rozkładać w następnych umiejętnościach, więc też chodzi o to, żeby tą pierwszą umiejętność zawsze na złotym bohaterze, czyli legendarnym, rozwinąć jako pierwszą. Ta pierwsza umiejętność zazwyczaj jest najmocniejsza, najbardziej taka przydatna, jak sobie też spojrzycie. Wiadomo, reszta umiejętności też jest bardzo ważna, ale z reguły ta pierwsza jest taka najmocniejsza, a jeśli jesteśmy też graczami na przykład free to play, no to na pewno warto się skupić po prostu na tym, co gra nam oferuje, żeby jak najbardziej to zmaksymalizować. Także po prostu starajcie się rozwinąć to. Dużo tokenów nie potrzeba na piąty poziom. Na następne już gdzieś tam owszem, potrzeba więcej, ale do piątego poziomu myślę, że powinniście szybko to porozwijać, także nie powinno być z tym problemu. Ja tutaj mniej więcej też to gdzieś tak porozwijałem i naprawdę nie stanowiło to żadnego jakiegoś większego tam problemu. Później oczywiście te umiejętności po resecie i tak zostaną, one wracają, więc to jest bardzo ważne. Utrata jednostek. O jednostki nie musicie się w żadnym stopniu martwić, bo ich nie tracicie bezpośrednio w walce z jakimś graczem. Bardziej chodzi o to, że jeśli jakiś gracz was zaatakuje, to wtedy możecie stracić jednostki. Chodzi oczywiście o waszą całą tutaj osadę. No i dodatkowo jeśli wy będziecie atakować jakiegoś innego gracza, to także tracicie te jednostki. Generalnie w innych przypadkach nie tracicie tych jednostek. Jeśli chodzi o bezpośrednie starcie z graczem, atak na jakąś twierdzę czy coś podobnego, nic z tego nie tracicie. Więc tutaj bezpośrednio można się bawić do woli i to jest akurat w porządku, aczkolwiek no same uzdrawianie jednostek potrzebuje tutaj troszkę su- surowców i eliksirów. W tym przypadku dziesięć procent waszych jednostek oczywiście może zginąć, jeśli wy na przykład będziecie atakowani, a jeśli wy będziecie atakować jakiegoś innego gracza, to nawet do pięćdziesięciu procent jednostek waszych ginie przy takim ataku. Co zrobić, żeby uzdrawianie naszych jednostek było jak największe w szpitalach? No to wiadomo, jest to rozwijanie oczywiście szpitali, jak i dodatkowo z pomocą dochodzi nam tutaj tablica ogłoszeń. Wchodzimy sobie w taką tablicę i tutaj musimy sobie poszukać na przykład szkolenia medyczne.
rekrutacja medyków i tak dalej, i tak dalej. I to sobie możemy gdzieś tutaj ulepszać, to nam pomoże bezpośrednio gdzieś tam rozwinąć nasze takie dzienne uzdrawiania przede wszystkim i nasze limity, tak, bo tutaj mamy też same limity uzdrawiania, które się później mnożą od procentów, no i dodatkowo jak dołożycie sobie rozwinięcie wszystkich tutaj chat szamanów, no to możecie mieć naprawdę kupę jednostek, a dokładnie w uzdrawianiu eliksirem możecie mieć bezpośrednio nawet do dwóch milionów jednostek, a z kolei co do uzdrawiania zasobami, no to możecie mieć tutaj do trzech milionów, także to jest bardzo dużo, aczkolwiek prędzej polecam się gdzieś po, bezpośrednio na samym początku skupić na eliksirach, bo jednak zasoby naprawdę są bardzo potrzebne w tej grze i giną na miarę. Jeśli dojdzie do tego jeszcze leczenie naszych jednostek, no to już prawdopodobnie no będziemy troszeczkę w tyle z samym rozwojem. Polecam też oczywiście zbierać zasługi. Zasługi oczywiście za atak na jakichś graczy, walki z nimi, atak na jakiekolwiek twierdze, przejścia, cokolwiek podobnego, czyli oczywiście walki z graczami i tutaj bezpośrednio sobie możecie wejść w zakładkę tutaj przymierza, sklep i możecie sobie tutaj podejść na dół i możecie tu kupować sobie dokładnie eliksiry i je zwiększać codziennie. Kupno eliksirów nie kosztuje dużo, zawsze te zasługi warto sobie nabijać, te eliksiry i tak z wami tutaj zostaną na dłuższą metę przez całą grę, a nawet nie będziecie wiedzieli, kiedy się zacznie atak, albo jakieś królestwo się tutaj, nie wiem, zbuntuje i będzie chciało z wami walczyć, albo będą po prostu walki, a warto sobie też takie zasługi tutaj nabijać, bo mamy dosłownie różne przedmioty do kupna, czy to klucze, czy jakiekolwiek surowce, mamy też oczywiście jakieś przyspieszacze, jest tego bardzo dużo, także warto z tego korzystać. Pamiętajcie o zasługach. Siła postaci i liczebność wojsk. O co tutaj dokładnie chodzi? O samą ilość naszych jednostek w danym legionie. Chodzi tutaj o to, żeby ten legion był jak najbardziej pojemny. Co macie zrobić, żeby ten legion był silny? No to na pewno też musicie sobie spojrzeć na samą naszą salę dziczy i tutaj nasze poziomy ulepszeń. Bezpośrednio po każdym poziomie dostajecie większą pojemność legionu, bo to jest po każdym poziomie tutaj. No i dodatkowo macie procenty, tak? No i wiadomo, że też dochodzi oczywiście kolejka legionów, ale to już swoją drogą macie wtedy więcej legionów od tego dwudziestego drugiego, macie pięć legionów, ale jeśli chodzi o pojemność, to tutaj bezpośrednio jedenaście tysięcy, jedenaście tysięcy pięćset, dwadzieścia procent i tak dalej, i tak dalej. I wtedy macie coraz więcej tych jednostek. Co do tego jeszcze dochodzi? Na pewno tablica. Musicie sobie spojrzeć tutaj na tablicę. Macie tutaj polityki, ekspansja wojskowa, to jest bardzo ważne, żeby też to tutaj od razu rozwinąć. Eks-, ekspansja wojskowa dwa. Tutaj będziecie mieli też od razu ekspansja wojskowa trzy i tak dalej. Widzicie dwadzieścia tysięcy, tutaj jest trzynaście tysięcy pięćset i tutaj macie osiem tysięcy. Także znowu się to dalej mnoży i mamy coraz więcej tych jednostek. A następna ważna rzecz, która tutaj jest, no to oczywiście postać, jak i nasza postać poboczna, czyli druga. Jeśli taką postać wybierzecie, chodzi mi tutaj na przykład jedną, którą maksujecie, dajmy na to, wybraliście sobie jakąś złotą, maksujecie ją do maksa, dodajecie oczywiście względem tych tokenów odpowiednio po umiejętnościach, wbijecie sobie pięć, dodajecie następnej, tutaj sobie mnożycie.
Ponadto sobie nazbieracie troszeczkę tych gwiazdek złotych, no to tutaj ulepszajcie po prostu z samego początku jedną postać. Zobaczycie, jaki to jest doskonały boost. Jeśli będziecie mieli już taką możliwość dołożyć drugą postać, to dołóżcie ją i ekspcie te dwie postacie. Wtedy zobaczycie też, też taki fajny wzrost w grze, gdzie na przykład jeśli będziecie równomiernie grali z jakimiś graczami, którzy nawet wydają kasę, to wy będziecie mogli być w topce poziomów nad tymi postaciami. Ja na przykład nie wydawałem w ogóle pieniędzy na tą grę podczas ekspienia początkowego tych postaci i uwierzcie mi, że byłem chyba drugi lub trzeci na całym serwerze, gdzie miałem postać na sześćdziesiątym poziomie. Także to jest bardzo dużo i to daje duży, doskonały boost dla nas. Wtedy oczywiście Legion jest o wiele silniejszy, ma maksymalną ładowność, czyli jak najwięcej wojsk przyjmuje. No i dodatkowo sama postać już jest na maksa ulepszona, bo i mamy wrzucone talenty, już jakieś umiejętności się pojawiły, także no to jest taki doskonały boost. Dodatkowo dokładacie drugą postać, którą ekspicie na sześćdziesiąty poziom, no i macie już pełny dodatkowy taki silny Legion. Zostaje nam tylko wtedy ratusz, albo w jakimś przypadku polityka oczywiście, czyli tablica. Atakowanie patroli mrocznych i mrocznych kreatur. Pamiętajcie, że jeśli gracie początkowo na serwerze, no to tutaj, jak będziecie chcieli sobie na przykład ich zaatakować, w wyszukiwaniu, wyszukujecie sobie, tutaj będziecie mieli taką kółdeczkę. Będzie codziennie wam pokazywać, kiedy pojawia się nowy poziom tutaj patroli mrocznych albo mrocznych kreatur. I w tym przypadku, jeśli będziecie mieli na przykład poziom czternasty, no to tam za ileś godzin albo na przykład za dwa trzy dni, bo to jest na wyższych poziomach później, będzie pojawiał się nowy patrol mrocznych. Pamiętajcie, żeby wtedy, jeśli na drugi dzień wyskoczy już wam siedemnastka, czyli siedemnasty poziom tego patrolu, czy mrocznych kreatur, atakujcie bezpośrednio ten patrol mrocznych, czyli siedemnastkę i to miejcie na oku, no bo jednak wtedy nie tracicie bezpośrednio samych punktów P D W na takie bezsensowne jakby tutaj zabijanie patrolów mrocznych, czyli mi chodzi o to, że jeśli na przykład maksimum macie dwadzieścia cztery, a przy okazji sobie wracacie i macie, nie wiem, dziewiętnaście, siedemnaście, szesnaście, no to wiadomo, że te patrole mrocznych wtedy dają o wiele mniej expa i to jest naprawdę duża skala. Ja tutaj wam też dokładnie tego nie pokażę, ale spójrzcie chociaż sobie na to. Tu mamy siedemnaście tysięcy czterysta, a tu mamy na przykład trzydzieści tysięcy. Dodatkowo dochodzi do tego, co najważniejsze, też o tym wspominałem już, polityka. I tutaj sobie wchodzimy w politykę i tutaj mamy na przykład studia wojenne, premia do P D bohatera, dodatkowo tutaj przechodzimy sobie dalej, studia wojenne, premia do P D bohatera znowu i tak dalej, i tak dalej. I to sobie możecie tutaj oczywiście ulepszyć i dostajecie więcej P D za expa, czyli dodatkowo jeśli wy byście tutaj ekspili cały czas te maksymalne poziomy, no to będziecie mieli taki maksymalny wzrost tych punktów P D na postać. I wiadomo, że te punkty P D się rozkładają. Jeśli atakujecie to kilkoma legionami, to nie ma z tym problemu, bo te punkty bezpośrednio są, są przydzielone od jednego legionu patrolu mrocznych na każdy pojedynczy legion wasz. Czyli na przykład atakujecie czteroma legionami, to ten każdy legion dostaje tutaj te dwadzieścia pięć tysięcy punktów plus procent P D, tak? Podzielony na dwie postacie na przykład, albo na jedną, zależy z ilu postaci składa się legion. Jeśli jest dwóch, no to dostaną na przykład tam powiedzmy po dwanaście tysięcy pięćset plus ten procent, wiadomo, tam będzie więcej.
I wtedy takie postacie tutaj się ekspią obie z tym procentem w maksymalnym. I wtedy te cztery legiony dostają taki cały boost punktów P D. Dodatkowo możecie oczywiście dopasowywać te jednostki. Jeśli na przykład widzicie tutaj, że są czarnoksiężnicy, na czarnoksiężników tutaj doskonale działają oczywiście łucznicy, więc można tutaj już bezpośrednio sobie zarzucić jakąś kawalerię, łuczników, jeśli macie mniej tych jednostek i wtedy na pewno ten legion zostanie tutaj szybciej zabity. Bezpośrednio tak najcięższą jednostką to jest ciężka piechota po prostu, bo jest to, są oni najsilniejsi, no i generalnie obojętnie czym byście to atakowali, no to po prostu są twardzi. Po prostu są twardzi i tyle. Tutaj mamy na przykład jeźdźców, no to wiadomo, że gdzieś tam piechota na nich dobrze zadziała, ale możecie to sobie kombinować, czyli dać tutaj oczywiście piechotę, magów, czy też łuczników. Wiadomo, że ważną jednostką to też jest ta piechota w tej grze, bo ona mocno tutaj potrafi tankować, a jeszcze z dobrą postacią tankowną możecie bardzo dużo tutaj zrobić. No i najważniejsza jeszcze kwestia, jeśli wiecie, że ekspicie jakieś sobie konkretne postacie, no to warto sobie na przykład tam kliknąć atak, no i jak wybierzecie sobie już te konkretne postacie tutaj z jakimiś przedmiotami, to po prostu sobie to gdzieś tutaj zapisać. Macie taką możliwość zapisywania, wybieracie sobie na przykład poziom trzeci albo poziom czwarty i te postacie tutaj wrzucacie i one sobie ekspią cały czas. Jeśli będziecie potrzebowali na przykład wysłać legiony do walki, no to wtedy bezpośrednio możecie też sobie, wiadomo, założyć tutaj też taką kartę zapisu, która będzie na przykład waszym najmocniejszym legionem. Czyli tutaj taki pełny cały legion, tutaj wtedy macie osobną taką kartę do tego. Tak, także mamy tutaj oczywiście też takie o wiele bardziej ułatwienie, warto z tego gdzieś tam korzystać. Moi drodzy, ciągłe farmienie, tak, dobrze słyszycie, ciągłe farmienie, cały czas polecam farmić w grze. Ja się ostatnio sam przekonałem też o tym, że tych surowców naprawdę tutaj brakuje i uwierzcie mi, że coraz z wyższym poziomem, jeśli nie wydajemy pieniędzy, to jest tego multum. Patrzcie tutaj na przykład po dwadzieścia dwa tysiące potrzeba już. Tego troszeczkę trzeba naprawdę nazbierać. Dodatkowo patrzcie na sam ratusz tutaj. On będzie potrzebował już prawie praktycznie po pięćdziesiąt tysięcy i złota, i drewna, i dwadzieścia pięć tysięcy, i tutaj trzy miliony many. Także no jest tego bardzo dużo, dlatego polecam gdzieś tam cały czas to zbierać, no bo jednak tych surowców idzie na miarę. A jeśli wam na przykład jeszcze później dojdzie jakieś tutaj, nie wiem, uzdrawianie wojsk na przykład, no to jest tego bardzo dużo, także pamiętajcie o tym, żeby gdzieś to tam minimalizować pod względem surowców. Jeśli będziecie chcieli leczyć wojska, starajcie się to robić na przykład eliksirami, tak? Chyba że macie czas, no to po prostu zostawcie sobie te wojska, to one wyzdrowieją. Podczas wysyłania oczywiście naszych jednostek pamiętajcie też, żeby wysyłać cały czas te jednostki wraz z jedną postacią, która będzie mogła nam podbijać P D, czyli pamiętajcie, że jeśli macie na przykład jakąś tutaj kopalnię rudy, wybieracie sobie oczywiście naszą jednostkę, niech to będzie oczywiście pan, no i dodatkowo wybieramy sobie na przykład tutaj jednostkę, niech to będzie Madeline, tak. Czemu tak wybrałem? Chodzi mi tutaj o bohaterów, wejdźmy sobie na pan I pan ma też takie tutaj talenty, które dają nam expa. Jest to dwanaście tysięcy łaska ziemi za zbieranie surowców. Dodatkowo idziemy sobie troszeczkę wyżej. Jest to później oczywiście łaska ziemi, można powiedzieć dwa, dwadzieścia tysięcy, czyli już mamy trzydzieści dwa tysiące. I mamy tutaj jeszcze następny, gdzie będzie to już pięćdziesiąt dwa tysiące, tak? Więc tutaj generalnie będziemy mieli dodatkowy taki boost w postaci expa, więc warto to wykorzystywać, no bo jeśli pan zbierze surowce, no i dodatkowo Madeline też zbierze z nią surowce, no to tyle samo procent tego expa, tak, z tych surowców dostaniemy jako P D. Więc warto na pewno gdzieś o to dbać. Na podglądzie przede wszystkim zbioru surowców będziecie widzieli, czy na przykład już wykorzystaliście taki limit dzienny, czyli tutaj jeśli wejdziecie sobie w zgłoś i w zbieranie surowców, czyli na przykład niech to będzie poziom kopalni i tutaj będziecie widzieć, czy jak tu widzicie, pan już zbierała surowce z Kellą, no to jest akurat złe połączenie, ale ja na szybko wysyłałem, no to tutaj zebrali sobie dwadzieścia cztery tysiące sześćset cztery, no i dodatkowo też tutaj nasz Niko, jak i tutaj Kinara będą mogli też zebrać nasze surowce, bo ja oni, ich tutaj wysłałem bez tych punktów zbierania, czyli tych punktów P D, które mogą nabić poprzez zbieranie surowców, tak samo jak i tutaj, tak więc warto gdzieś to tam cały czas łączyć. Odkrywanie terenu, mgły, czyli mapa. Dokładnie tak. Chodzi mi tutaj o nasz posterunek centaurów i wartowników. I tutaj wchodzimy sobie i odkrywamy to na bieżąco. Ja mam oczywiście tu już sto na sto, ale pamiętajcie, by to odkrywać, bo mamy tutaj oczywiście cuda, obserwatorium, wioski, lokalizacje, do tego dochodzą oczywiście obozy. Z tego wszystkiego dostajecie przedmioty, mamy też mapy skarbów, klucze dostajemy, tokeny, przyspieszacze, no jest tego bardzo dużo i pamiętajcie, że jeśli będziecie mieli też przy wyborze tutaj obozów, na przykład wybór e, pracorożców albo na przykład jakichś jednostek poziomu pierwszego, wybierajcie zawsze pracorożce.
Surprise, motherfucker. Say what?
Po prostu te pracorożce najbardziej wam się przydadzą na później, chyba że będziecie mieli na przykład już jakieś drugie poziomy, czy trzecie poziomy, albo czwarte poziomy jednostek do wyboru pomiędzy pracorożcami, to wybierajcie te jednostki. Później je i tak ulepszycie do wyższego poziomu, czyli do tieru czwartego albo do, do tieru piątego, żeby się one nie zmarnowały, żeby też nigdzie nie przepadły w walce, nie były też słabsze, ale jeśli macie taką możliwość na poziomie pierwszym, wybierajcie pracorożce, bo one bardzo dużo potrafią zbierać nam surowców, a początkowo, jak wiadomo, to w zagrodzie bestii bezpośrednio i tak będziemy się śpieszyć, żeby jak najszybciej wbić zagrodę bestii na taki poziom, żeby nam już oferowała na przykład wilkojeźdźców. W waszym przypadku po prostu kawaleria. Pamiętajcie, że podczas odkrywania terenu w obozach, czy też właśnie w wioskach możecie dostać właśnie też ochronę, czyli barierę na miasto. To jest bardzo fajny przedmiot, także bardzo wam się przyda. Chodzi mi tutaj oczywiście, już pokazuję wam o ten przedmiot tutaj dokładnie. Chodzi mi tutaj o ten przedmiot. Tego możecie naprawdę tutaj zyskać bardzo dużo. Ja już troszeczkę tego użyłem, bo mieliśmy tutaj różne niesnaski na tym serwerze, więc wiadomo, że ja potrzebowałem gdzieś tam troszeczkę tego poużywać, ale możecie naprawdę różnorakie przedmioty tego zbierać, a z tego co wiem, twórcy też na bieżąco grę polepszają, usprawniają, patchują, także różne przedmioty mogą się już pojawić w tym czasie, także polecam gdzieś tam na pewno się skupić na tym, wykorzystywać taki cały potencjał w grze. Dodatkowo przedmioty. Pamiętajcie, że na samym początku gry gdzieś dostaniecie jakiś legendarny przedmiot. Chodzi mi tutaj przede wszystkim o taki przedmiot.
Czyli na przykład jeden z tych przedmiotów dostaniecie. W moim przypadku były to ostrza cienia. Ja ten przedmiot na samym początku dostałem, no i ponadto dostałem go do poziomu aż trzeciego, później z jakimś etapem gry, czyli dostałem go chyba jeszcze dwa razy dokładnie. No i na samym początku, żebyście mieli jak najsilniejszy legion, tak jak rozmawialiśmy wcześniej z tą poradą, postarajcie się określić na samym początku, jaki przedmiot dostaniecie. Jeśli to będzie na przykład jakiś bardziej pod kawalerię, albo pod obronę, czyli na przykład pod piechotę może być, albo dajmy na to tutaj pod strzelców wyborowych, czyli pod łuczników, no to postarajcie się pójść tym kierunkiem, no bo jednak gra was troszeczkę bardziej tak pokieruje. Z samego początku taki przedmiot bardzo dużo daje, więc warto gdzieś się wtedy skupić na takich postaciach strzeleckich, czyli strzelców, no i dodatkowo, jak wiadomo, szkolenie jednostek, żeby jednak gdzieś pchać jak najwięcej takich jednostek strzelców wtedy do przodu, bo wtedy ten legion wasz będzie miał jak największy taki boost siły, gdzie jak go puścicie, no to naprawdę będzie robił wrażenie. Tej, on mi przypomina takiego robaka, który turla tą taką kulkę, jak on się nazywał?
Co ty pierdolisz, człowieku?
Yy... Nie pamiętam już teraz, ale on taką kubkę turla, <laughs> dosłownie podobny. Z moich początkowych porad dla was w Call of Dragons to tyle. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie postaci, chcielibyście, żeby coś wam pokazać, przeanalizować, zrobić jakiś research, to dajcie mi oczywiście znać, ja się postaram to ogarnąć. Co do postaci i talentów, myślę, że w następnym odcinku coś nagramy w tym temacie, także dzięki za oglądanie, wbijajcie na social media, zostawcie subskrypcję, łapkę. Dzięki bardzo, no i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!